舞い上がれ純白の雲を見下ろす遥かな空まで。
W Kapsko Dziuni nie wydamy zmyronie. Nie ma innego sposobu? Jest. To mów zdechlaku. Jeśli połączymy wsie siedem jąder, to pojawi się magiczny siur spełniający życzenia i przywróci czarnemu dawny wygląd. No to już peciaku. Jak to zrobimy, to stracimy moc herosów jądraków. Etam i tak używał ja jej do gwałcenia żołnierzy piczki. Pora coś zdupcyć, jechje. Powstań wszechmocny siurze. Oto jest ja i spełni wasze życzenie i o co mnie prosi tak? A chcę cycki Pameli Anderson. Od tym lonie zjarany, jak go teraz uratujemy? Daj tamu zwąchać cyce, zawsze chciał powąchać jej sutki. Dzień dobry wieczór. Idziem na numerka. Kapucyn zeżarł mi kapucyna. To bez Wacka nie jesteś mi w ogóle potrzebny. Odzyskam Wacka nawet kosztem własnego dupska. Pomożem ci, Wasylu. Kapucyn gwałci ziemianów. Wracamy na ziemię do Kapiszonowa. Zniszczył wsie śmietniki. Mój kochany domek. Tam jest kutafony zmarszczony. Kago cholera, przecie nie mam już jądraka. Ale my i głupie, on jest najpotężniejszym pedaluchem w kosmosie. Scalcie się ze sobą durnie. Jak? Dotknij ta się siurakami, ale ja nie mam. Masz dupsko. Krzywo mu wsadziłeś i musi ta tera odczekać na rozdzielenie. Chodź ta na kiełbachę.
Teraz przegrasz, kapucynie. Jam jest Darkman.